Tak kamienica przy ulicy Mickiewicza na konińskiej Starówce wyglądała pół roku temu, a tak wygląda dziś. Budynek zyskał nową elewację, nowe okna i drzwi zewnętrzne, wyremontowano też ściany piwnic i dach, który dodatkowo ocieplono. I choć poprawa estetyki kamienicy robi największe wrażenie, nie ona była głównym celem remontu.
Główną inwestycją w budynku jest wymiana źródła ciepła. Wcześniej mieszkańcy korzystali z indywidualnych źródeł, w tym przypadku piece kaflowe. Na ten moment jest podłączona sieć miejska, cieplik i to znacząco podnosi komfort mieszkańcom.
A dla miasta oznacza ograniczenie emisji gazów cieplarnianych i poprawę jakości powietrza.
Likwidujemy nieczyste powietrze, czyli pyły, które są bardzo mocno generowane w okresie od jesieni do wiosny przez te budynki. Dzisiaj tak naprawdę ten budynek nie emituje już żadnego zapachu. To bardzo mocno wpływa tutaj na otoczenie i na, na sposób oddychania.
Taki sam cel towarzyszy trwającym remontom trzech kolejnych kamienic. Dlatego budynki przy ulicach trzeciego Maja, Wiosny Ludów i Wojska Polskiego nie tylko będą miały nowe elewacje i wyremontowane dachy, ale przede wszystkim zostaną podłączone do miejskiego cieplika.
Ciepło pochodzące z cieplika u nas jest w stu procentach ciepłem ozowskim, bo jest produkowane ze źródeł O Z E. Jesteśmy jednym z niewielu miast w Polsce, może nawet jedynym, gdzie aż tak duży procent ciepła ozowskiego jest w naszym systemie.
Dzięki temu Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej, w zasobach którego są remontowane kamienice, mogło sięgnąć po środki unijne przeznaczone specjalnie na takie inwestycje.
Inwestycje są realizowane z, z Krajowego Planu Odbudowy, z programu TERMO M Z G. Są to dofinansowania przede wszystkim do wymiany źródła ciepła.
Remonty wszystkich czterech kamienic kosztowały ponad siedem milionów złotych. Dofinansowanie z K P O wyniosło ponad cztery miliony. Prace zakończą się w połowie roku.